Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Kozera.
A ja Aldona Standar.
Jesteśmy pracownikami Wydziału Ekonomicznego Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. Na co dzień w pracy naukowej oraz dydaktycznej zajmujemy się tematyką związaną z finansami publicznymi. Dlatego też przygotowałyśmy dla Was wykład pod tytułem ABC długu publicznego. Chcemy przybliżyć Wam istotę długu publicznego, przyczyny oraz skutki jego występowania, a także odpowiedzieć na kilka ważnych pytań, między innymi co groźnego jest w polskim długu publicznym, czy państwo może zbankrutować oraz w jakim zakresie obecna pandemia COVID-19 wpłynęła na stan finansów publicznych, w tym na wzrost długu publicznego Polski.
Na początek trochę teorii. Czym różni się deficyt budżetowy od długu publicznego? Deficyt budżetowy definiuje się jako część wydatków niepokrytą dochodami, czy też ujemną różnicę pomiędzy dochodami a wydatkami budżetowymi w danym roku budżetowym, najczęściej jest to rok kalendarzowy. Z kolei państwowy dług publiczny rozumie się jako nominalne zadłużenie jednostek sektora finansów publicznych ustalone po wyeliminowaniu ich wzajemnych zobowiązań, to znaczy po dokonaniu konsolidacji, oraz jako łączną kwotę zobowiązań podlegających spłacie ze środków publicznych.
Czy zastanawialiście się może, jakie są główne przyczyny długu publicznego, jego powstawania, wzrostu? Przyczyn jest oczywiście wiele, ale wśród najważniejszych należy wymienić interwencjonizm państwowy, polegający na zwiększonych wydatkach związanych chociażby ze stymulowaniem wzrostu gospodarczego, redukcją bezrobocia, czy też niwelowaniem negatywnych skutków cykli koniunkturalnych. Wydatki publiczne mogą być wyższe i przyczyniać się do wzrostu długu publicznego w przypadku wystąpienia wojen, kryzysów ekonomicznych czy klęsk żywiołowych. Państwo może także wpaść w tak zwaną pułapkę zadłużenia. Mówimy o tak zwanym zjawisku rolowania długu w przypadku, gdy państwo zaciąga kolejne zobowiązania w celu już pokrycia obecnie istniejących zobowiązań.
Od kogo państwa pożyczają pieniądze? Odpowiedź jest dosyć prosta. Od swoich obywateli. Każdy Polak, który kupuje obligacje skarbowe, pożycza swojemu rządowi pieniądze. Pieniądze te zostają mu zwrócone z jego własnych podatków. Czy to oznacza, że państwa, które mają większe zadłużenie, powinny nakładać wyższe podatki? Warto podkreślić, że struktura zadłużenia jest mocno zróżnicowana. Niektóre państwa, takie jak Włochy czy Japonia, pożyczają środki od swoich obywateli. Na przykład Grecja czy Portugalia z kolei od inwestorów zagranicznych. Jeśli Grecja czy też Portugalia przestałyby spłacać swoje zobowiązania, kłopoty finansowe miałyby m.in. banki niemieckie.
A czy występuje pewien bezpieczny poziom długu publicznego i czy jest on regulowany prawnie?
Chociażby w kilku aktach prawnych, począwszy od Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej, możemy odnaleźć zapis, że państwo nie może zaciągać nowych zobowiązań, w wyniku których doszłoby do powiększenia państwowego długu publicznego ponad granicę 60% produktu krajowego brutto. Analogiczny zapis odnajdziemy choćby w ustawie o finansach publicznych. Czy to oznacza, że jest to tak zwana bezpieczna granica długu publicznego? Niekoniecznie, ponieważ percepcja bezpiecznego długu publicznego jest zmienna w czasie, wynika z wielu uwarunkowań społeczno-gospodarczych. Ocena poziomu długu publicznego powinna być przede wszystkim prowadzona z punktu oceny jego wpływu na stan gospodarki. To oznacza, że bezpieczny poziom długu publicznego występuje wówczas, gdy w długim okresie czasu państwo nie ma problemów z terminową jego obsługą, to znaczy ze spłatą rat kapitałowych i odsetek i nie zaburza to równowagi makroekonomicznej.
Polska jako państwo członkowskie Unii Europejskiej musi spełniać tak zwane fiskalne kryteria konwergencji. Zapisano je w traktacie z Maastricht. Określono tam dwie granice długu publicznego. Po pierwsze, deficyt budżetowy państwa nie powinien przekraczać 3% PKB. Po drugie, relacja państwowego długu publicznego do PKB nie może przekroczyć 60%. Wskaźniki te analizuje się nie tylko w danym momencie, ale zwraca się również uwagę na tendencje, jak również wyzwania stojące przed gospodarkami tych państw, między innymi takie jak wprowadzanie reform, czy też stany klęsk żywiołowych. Czy dług zły równa się drogi, a dobry jest tani? Rozwiązanie nie jest takie proste. Powinniśmy skupić się tutaj na przyczynach powstania długu. Dług dobry to taki, który finansuje inwestycje, stanowiąc wkład własny realizowanych projektów unijnych, czy też taki, który nie powoduje problemów ze spłatą. Z kolei dług zły to taki, który finansuje inwestycje, której koszty utrzymania przewyższają możliwości, który ogranicza możliwości inwestycyjne w przyszłości, jak również taki, który przerasta zbyt szybko w stosunku do wzrostu potencjału jego obsługi.
A czy państwo może zbankrutować? Na co dzień potocznie poprzez bankructwo państwa rozumiemy sytuację, w którym dany kraj nie jest w stanie terminowo spłacać swojego zadłużenia. W przypadku przedsiębiorstw oznaczałoby to po prostu likwidację tego przedsiębiorstwa. Natomiast współcześnie w przypadku takiej sytuacji bankructwa państw nie oznacza to, że zostanie ono zlikwidowane. Każde państwo posiada bowiem możliwość nałożenia nowych podatków, z czego teoretycznie może spłacać swoje zadłużenie. Ponadto może skorzystać z pomocy finansowej innych państw oraz odpowiednich instytucji finansowych o zasięgu międzynarodowym.
Dlatego też bardziej odpowiednim terminem jest tutaj przejściowa niewypłacalność państwa lub utrata płynności finansowej. Niemniej jednak takie zjawisko niesie za sobą szereg negatywnych konsekwencji dla sytuacji społeczno-gospodarczej państwa. Przykładowo, gdyby państwo przestało spłacać swoje zadłużenie zagraniczne, wtedy musiałoby się liczyć z taką sytuacją, że inwestorzy będą je omijać, nie będą chcieli inwestować w danym państwie, ponieważ kto chciałby inwestować w państwie, które nie jest wiarygodne finansowo, nie spłaca swojego zadłużenia. Także to państwo miałoby problemy z zawarciem nowych umów o zasięgu międzynarodowym, a to wszystko przekładałoby się na niższy poziom rozwoju społeczno-gospodarczego tego państwa.
Teraz trochę danych liczbowych. Kiedy powstał i ile wynosi polski dług publiczny? Około 2/3 polskiego długu publicznego powstało w ostatnich 20 latach. Kiedy w 2001 roku dług publiczny wynosił niespełna 300 miliardów złotych, to już w roku 2020 jest to ponad 1 bilion złotych.
Z kolei licznik długu publicznego dostępny na stronie Forum Obywatelskiego Rozwoju, czyli fundacji założonej przez profesora Leszka Balcerowicza, wskazuje, że już na początku roku 2021 dług publiczny wynosił ponad 1,4 biliona złotych. To oznacza, że tylko w ciągu jednego roku dług publiczny przyrósł o około 10 tysięcy złotych w przeliczeniu na każdego mieszkańca Polski. Wobec tego wynosi obecnie w przybliżeniu 38 tysięcy złotych per capita.
Kto generuje głównie dług publiczny? Dług publiczny generuje głównie podsektor rządowy. Obecnie stanowi to około 90% zadłużenia sektora finansów publicznych.
A skąd pochodzi dług publiczny, biorąc pod uwagę kryterium miejsca jego emisji? W strukturze polskiego długu publicznego dominuje dług krajowy, stanowiący obecnie około 75% całego długu. Czy jest to sytuacja korzystna z punktu chociażby widzenia bezpieczeństwa finansowego państwa? Myślę, że tak, ponieważ dużo gorsze skutki ekonomiczne, gospodarcze niesie za sobą wyższy udział długu zagranicznego, którego spłata i obsługa wymaga transferów środków pieniężnych do wierzycieli zagranicznych, a przez to obniża popyt globalny, a w rezultacie produkt krajowy brutto danego kraju.
Udział zobowiązań wobec krajowego sektora bankowego wynosi obecnie niespełna 50%.
Udział ten wzrasta na rzecz zmniejszania się zadłużenia wobec krajowego sektora pozabankowego. Co groźnego jest w polskim długu publicznym? Największym problemem jest szybki przyrost długu, bo im wyższe mamy zadłużenie, tym więcej będziemy musieli płacić za jego obsługę. Gdyby Polska zaczęła być postrzegana przez inwestorów jako kraj, który w przyszłości może mieć problemy ze spłatą swojego zadłużenia, to już dzisiaj byłoby nam trudniej znaleźć chętnych na nasze obligacje. Wówczas moglibyśmy dalej nie zadłużać się, ale na znacznie gorszych warunkach, za wyższy procent niż obecnie. Warto podkreślić, że gdyby polski dług ustabilizował się na poziomie około 55%, to wówczas byśmy mogli rolować go bez końca. Ale musimy pamiętać o koszcie obsługi długu. Tylko w roku 2010 jego koszt wyniósł 38 miliardów złotych. Jest to kwota, za którą można wybudować około 900 km autostrad, czyli tyle, ile wybudowano w Polsce w ciągu ostatnich 20 lat. A jest to tylko koszt obsługi i w jednym roku.
A jak wypada Polska na tle państw europejskich, jeżeli chodzi o poziom jego zadłużenia? A jak wypada Polska na tle państw Unii Europejskiej w zakresie poziomu długu publicznego? Podstawowym wskaźnikiem branym pod uwagę w ocenie zadłużenia poszczególnych państw jest udział długu publicznego w generowanym przez te państwa produkcie krajowym brutto. W połowie 2020 roku udział długu publicznego w produkcie krajowym brutto Polski stanowił około 55%. Z kolei przeciętna dla Unii Europejskiej wynosiła w przybliżeniu 88% ich produktu krajowego brutto. W Unii Europejskiej są państwa, które są w relatywnie niższym stopniu zadłużone w stosunku do Polski, chociażby Łotwa, Litwa czy też Czechy. Ale można wymienić tu też szereg krajów o dużo wyższym poziomie zadłużenia. Wśród liderów można chociażby wymienić tutaj Portugalię, Włochy, ale przede wszystkim Grecję. W Grecji udział długu publicznego w ich produkcie krajowym brutto stanowił w przybliżeniu 190% produktu krajowego brutto w połowie roku 2020. Należy jednak tutaj podkreślić, że gospodarki państw wyżej rozwiniętych są w stanie udźwignąć wyższą relację długu publicznego w stosunku do ich produktu krajowego brutto, szczególnie te emitujące waluty światowe. Gorzej sobie będą radzić kraje o niższym poziomie rozwoju społeczno-gospodarczego. Państwa Europy są w relatywnie wysokim stopniu zadłużone na tle świata. Z danych gromadzonych przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy Który gromadzi dane dla ponad 180 państw na świecie, wynika, że wśród 10 najbardziej zadłużonych państw aż 7 to są państwa Europy. Wśród liderów oczywiście wymienia się tutaj Japonię, Wenezuelę, ale na trzecim miejscu jest Grecja, a w czołówce wymienić należy także Włochy, Portugalię, Francję, Hiszpanię czy też Belgię. A czy istnieje w ogóle jakieś państwo żyjące bez długu? Takich państw jest bardzo niewiele. Zazwyczaj ich dług publiczny stanowi relatywnie niewielki odsetek ich produktu krajowego brutto. Są to zwykle kraje bogate w surowce naturalne, przede wszystkim kraje naftowe. I tutaj wśród takich państw o najniższym poziomie zadłużenia możemy wymienić przede wszystkim Arabię Saudyjską, Nigerię i Iran, czy też Afganistan.
Obecnie mamy do czynienia z kryzysem zdrowotnym wywołanym pandemią koronawirusa. Wpływa ona nie tylko na sferę społeczną, ale także na sferę gospodarczą, między innymi na stan finansów publicznych. Niestety, gospodarki wymagają wsparcia. To są pakiety fiskalne, których obecnie koszt szacuje się na ponad 200 miliardów złotych. Powoduje to szybszy przyrost zadłużenia. W ostatnim czasie dług sektora finansów publicznych w relacji do PKB wzrósł o 10 punktów procentowych. Takie zjawisko zaobserwowano nie tylko w Polsce, ale obserwuje się również w innych państwach europejskich, jak i na całym świecie. Z pewnością nasz krótki wykład nie wyczerpuje tak aktualnego, interesującego problemu. Dług publiczny oddziałuje nie tylko na stan gospodarki państwa, ale również na jakość życia nas obecnie, jak i w przyszłości. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!